Witam wszystkich. Zapewne jak zdążyliście już zauważyć na poprzednio umieszczonych fotkach, stałem się właśnie dzisiaj posiadaczem tej oto pięknej kierownicy, o której nie ukrywam, <laughs> marzyłem od dłuższego czasu. I co, troszeczkę suchych faktów. <clears throat> Kierownica, jak wiadomo, jest firmy Thrustmaster. Jest zrobiona w kooperacji z firmą Sparco. Na pełnej licencji jest to 100% 1 do 1 wierna replika kierownicy rajdowej. <clears throat> Ta kierownica była montowana m.in. No, w wielu modelach samochodów rajdowych, ale takim smaczkiem jest to, że wielokrotny mistrz świata w rajdach samochodowych Sebastian Ogier miał właśnie taką kierownicę w swoim Volkswagenie Polo WRC. No i co? <clears throat> Troszeczkę tutaj takich detali pokażę. Kierownica ma dosyć dużo tutaj przycisków, które zapewne dowolnie można sobie zaprogramować. Każdy przycisk tutaj elegancko można wcisnąć sobie, zobaczyć, jak te przyciski chodzą. Te mikrostyki ładnie słychać. Tutaj z lewej strony mamy taki joysticzek. Można się przy jego pomocy <clears throat> poruszać w menu gry. Przyciskając zatwierdza się jakieś tam najróżniejsze maści funkcje, które są do wyboru. Kierownica, jak już przystało na Thrustmastera, jest wykonana cała z metalu. Nie jest to żaden jakiś tam plastik. Tutaj jakieś takie skromne są dodatki karbonowe. Całość obszyta jest grubym takim zamszem, który w połączeniu z rękawicami rajdowymi naprawdę powodują, że ten uchwyt jest naprawdę bardzo pewny, jest dobre trzymanie. No, tak by to wyglądało tutaj z przodu.
Tutaj mamy łopatki. Łopatki też są całkowicie wykonane z metalu. Nie ma tu jakichś elementów plastikowych czy tego typu historii. Tutaj też fajnie, troszeczkę siły trzeba użyć, żeby wcisnąć te łopateczki. Tu mamy jeszcze imbusiki, które można odkręcić i te łopateczki można sobie przesunąć albo do wewnątrz, albo na zewnątrz. Powoduje, że można sobie to dowolnie pod siebie wyregulować. Kierownica jest dosyć ciężka. Cały obwód tej kierownicy to 33 cm, także nie jest mała, ale jak mówiłem, jest to wierna replika kierownicy rajdowej. Także rozmiar jest jej taki sam, jaki wypuszcza właśnie firma Sparco do aut rajdowych. No i co? No i tak by to z grubsza wyglądało. Nie ukrywam, że nie mogę się doczekać, kiedy ją przetestuję, ale to zapewne zrobię jakiś fajny filmik, jak ta kierownica sprawdza się w warunkach bojowych. No i co? To by było chyba na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów na moim kanale. Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. No i co? To chyba było tyle. Cześć.